Cześć kochani, witajcie serdecznie na moim politycznym kanale Popo w Ameryce, czyli Polityczna Polka w Ameryce. I w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam powiedzieć o tym, jak jedenaście lat temu wyjechałam do U S A i wygląda na to, że wrócę z Rosji. Porozmawiajmy o tym, co się dzieje teraz w relacjach między Rosją a Ameryką z mojego punktu widzenia osoby żyjącej w Stanach i obserwującej, co się dzieje. Jest tak dużo aspektów, które mogę tutaj poruszyć. Nie chcę, żeby ten odcinek trwał nie wiadomo ile, ale powiem Wam po prostu o kilku rzeczach. I tu też nie chodzi o to, żebym wytykała to w twarz, e, osobom, które followują, które głosowały na Donalda Trumpa, Polonii, która na niego głosowała. Chodzi tylko o taką refleksję jako Polaków i może też o zaobserwowanie faktycznie tej zmiany. Ja jestem bardzo liberalną osobą i lubię wolności wszelkiego rodzaju. Natomiast w ostatnim czasie te wolności w Stanach są odbierane. Będziecie wiedzieć, kiedy już jest bardzo źle, w momencie, kiedy zniknę po prostu z YouTube'a. To już będzie ten moment, kiedy faktycznie jest bardzo źle i po prostu nie jest już bezpiecznie, by w kraju, w którym istnieje wolność słowa wpisana do konstytucji, że już nie ma tej jednak wolności słowa. Co chociażby widać po tym, to może pierwszy punkt od razu zacznę, co chociażby widać po tym, jak Donald Trump atakuje media, które go krytykują. I do tego stopnia to robi, że już jest kilka pozwów. Pozwów na przykład poz-, pozwał C B S za to, że wyedytowali, zmontowali odcinek z Kamalą Harris wywiadu. Nie podobało mu się to, jak to zmontowali, że lepiej wyszła Kamala Harris, niż miałoby to być bez żadnego montażu. W związku z tym pozwał ich bodajże o dwadzieścia miliardów dolarów. E, jest to natomiast chęć wysyłania sygnału. To samo z A P, czyli Associated Press, którzy ciągle nazywali Zatokę Meksykańską Zatoką Meksykańską. W związku z tym zabroniono im przychodzić na spotkania, żeby zadawać pytania jakiekolwiek. Po prostu nie byli już mi-, mile widziali, widziani w, e, White House Correspondents' Room. I w związku z tym wygrali później tą sprawę, poszli się sądzić, wygrali tą sprawę. Natomiast fakt pozostaje faktem, że jest olbrzymia nagonka na media i nie wiadomo, dokąd to pójdzie. I dlaczego kojarzy mi się to z Rosją? W Rosji nie możesz być, nie możesz się sprzeciwiać władcy. W Rosji nie ma wolności słowa. W Rosji za wolność słowa, za sprzeciwianie się, nagle masz ochotę wyskoczyć z balkonu.
Swojego własnego mieszkania. Także tak to wygląda. Kolejna sprawa. Kilka miesięcy temu wyszło na jaw, że republikańscy prawicowi influencerzy mieli płacone przez Rosję za szerzenie propagandy. I do tego stopnia ta propaganda dobrze jest szerzona i to była głośna sprawa, to też nie jest nic, co sobie wymyślam. Faktycznie ujawniono, że płaciła im Rosja. I teraz najgorsze jest to, że administracja Trumpa, sam Trump, ale też jego administracja i republikanie używają w tym momencie języka, który dosłownie jest używany przez tych wszystkich Rosjan. To jest propaganda skierowana na pokazywanie światu, że Rosja tak naprawdę jest tą dobrą stroną w wojnie z Ukrainą i że um, nie ma się czego bać w ogóle Rosjan i że ten system w Rosji jest dobry, że ludziom w Rosji się świetnie żyje. Także to jest ten problem. Nawet ostatnio pod moim odcinkiem na temat, na drugim kanale, głównym moim kanale Polka w Ameryce, miałam odcinek o tym, że Ameryka umiera na moich oczach. I ja to z bólem serca nagrałam. Ja bardzo kocham ten kraj i chciałabym za niego zawalczyć i chciałabym, żeby się zmienił, dlatego tutaj zostaję, żeby to obserwować, bo nie chcę też zawijać po prostu ogona pod siebie i, i uciekać w momencie, kiedy jeszcze nie ma takiej potrzeby. Natomiast nie wiadomo, czy taka potrzeba nie zajdzie, to też już jest inna kwestia. W każdym razie pod tamtym odcinkiem, że Ameryka umiera, jakaś dziewczyna mi napisała, a co jest złego w Rosji? I nie wiem, czy to była młoda dziewczyna, możliwe. To jest też jeden z takich głównych w sumie problemów Stanów Zjednoczonych, że tutaj jest ten tygiel wszystkich z całego świata i nie każdy z nas ma te same doświadczenia i tą samą wiedzę chociażby historyczną. Więc co jest złego Rosji, w Rosji? No nie wiem, no zapytaj kogoś, kto ma powyżej trzydziestu siedmiu lat, trzydziestu sześciu. Ale wróćmy się jeszcze trochę do pierwszej kadencji Trumpa, żeby troszkę lepiej zrozumieć, o co chodzi z tym Putinem i z tą sytuacją. Dlaczego, jak ja w ogóle śmiem uważać, że Ameryka się zamienia w Rosję, w ogóle o co mi chodzi? Co my już tu chodzimy, e, mówimy po rosyjsku, czy co? A propos, mieszkam w trochę takiej rosyjskiej dzielnicy, więc u mnie faktycznie sporo ludzi wygląda tak jak ja i mówi po rosyjsku, ale to już jest inna kwestia. W każdym razie w pierwszej kadencji Trumpa nie powiedział nigdy żadnego złego słowa o Putinie. Wręcz jak był zapytany, bo udowodniono, że hakerzy rosyjscy też pomogli Trumpowi wygrać pierwsze wybory. I to też nie jest wyssane z palca, <laughs> to jest wielki, wielki raport był na ten temat i zostało to po prostu udowodnione. Kilka osób poszło za to do więzienia, później Fran- Trump ich w drugiej kadencji ułaskawił, czy tam jeszcze pod koniec pierwszej. W każdym razie Ros- Rosjanie pomogli Trumpowi wygrać, nienawidzili Hillary Clinton w tej pierwszej kadencji. Po czym Trump ani jednego złego słowa nigdy nie powiedział o Putinie, o Rosji. Jak byli razem, e, mieli e, konferencję prasową, to ktoś zapytał właśnie, a co pan powiedział, panie Trumpie, Putinowi za to, że w wyborach naszych tutaj mieszał? I on odpowiedział, że mi Putin mówi, że on nie mieszał w wyborach. Nie widzę powodu, dla którego miałbym mu nie wierzyć. No tak, no bo Putin jest znany z tego, że zawsze mówi prawdę i że nie ma podwójnego dna i nie jest interesowny. Jest po prostu kochającym, szczerym człowiekiem, który jest Boga ducha winny i, i on nie wie, skąd to się wzięło i trzeba mu zaufać. I, i, i Trump mu zaufał. Kolejna sprawa, nawet na spotkaniach z Ukraińcami Trump często używa rosyjskich e, translatorów, rosyjskich tłumaczy. Um, raz nawet po spotkaniu z Putinem podarli notatki amerykańskiego tłumacza, który tłumaczył rosyjski, angielski. Więc to też jest pytanie, na ile ci rosyjscy tłumacze tłumaczą Trumpowi odpowiednio to, co Ukraińcy starą, starają się przekazać tej administracji. Jak mówię Trumpowi, to chodzi mi o całą administrację, prawda? On sam na te wszystkie spotkania nie jeździ. Natomiast jak, jak tam może być wpływ, jaka, jakie tam może być przekłamanie i, i, i zmiana kontekstu na przykład tego, o czym ktoś mówi, to to. I nie wiem, czy pamiętacie, ale po pierwszym wotum, wotum nieufności Trumpa, o co chodziło w tym pierwszym wotum nieufności? O to, że przymuszał Zełenskiego Trump telefonicznie, przed jeszcze wojną Ukraina-Rosja, przymuszał Zełenskiego telefonicznie, żeby rozpoczął dochodzenie na temat Bidena i jego rodziny i ich machlojek finansowych w tamtej części świata, bo inaczej nie dostanie czterystu milionów dolarów pomocy od rządu amerykańskiego, co już przepchnął Senat i Izba Reprezentantów. Trump jako prezydent jest tak, tak naprawdę władzą wykonawczą, tak, w kraju i on powiedział Zełenskiemu, że mu jakby jest quid pro quo. Damy ci tą kasę, jeśli rozpoczniesz dochodzenie na Bidena, bo wtedy prawdopodobnie oczywiście łatwiej by było wygrać Trumpowi z Bidenem. W każdym razie, więc tutaj też jakby stanął po stronie rosyjskiej, jakby nie patrzeć, bo nie chciał im pomóc ze sprzętami wojskowymi, których oni potrzebowali przeciwko Rosji do nadchodzącej wojny i do trwającej na Krymie.
Zaczyna się też tak, że zwolennicy Trumpa, jako że słyszą go pozytywnie wypowiadającego się o Rosji, widzą tych influencerów, których opłaca Rosja, którzy też pozytywnie wypowiadają się na, na temat Rosji. Widzi na przykład Tuckera Carlsona, który leci do Rosji i mówi: o zobaczcie, tutaj wszystko mają w spożywczakach, jaka Rosja jest, jaka Moskwa jest piękna, jaka jest czysta. Więc oni zaczynają również popierać Putina, tak? Było właśnie pytanie, na kogo byś głosował bardziej, na Kamalę czy na Putina, to właśnie wybierali Putina. I to nie jest takie oczywiste, bo republikanie w czasie zimnej wojny byli bardzo przeciwni Rosji i byli bardzo proamerykańscy. I nawet jest hasło MAGI, które brzmi America First, czyli najpierw Ameryka. A w tym momencie e, zmienia się też ocieplenie stosunków Stanów Zjednoczonych z Unią Europejską versus, versus tych z Rosją. Wiecie, jak wprowadził Trump te cła, gdzie rynek po prostu oszalał i akcje poszły najpierw w dół, później w górę, później znowu w dół, później znowu w górę, po prostu jak sinusoida. E, trochę też mówią, że to było manipulowanie rynkiem, ale to już inna historia. W każdym razie, jak to się wszystko wydarzało i Trump znosił cła, wprowadzał tła, cła, pauzował cła, podwyższał cła, jak to wszystko robił, wiecie, ile cła dostała Rosja przez ten czas? Albo Białoruś? zero procent. Trump nie nałożył ceł, nałożył cła na Ukrainę, ale nie nałożył ceł na Rosję. Więc ta sympatyzacja z Putinem i chęć też tak naprawdę bycia takim jak on. On jest, on ciągle podkreśla, że lubi tych strong men, tych silnych władców. Silny władca to jest taki władca, któremu wszyscy się podporządkowują, bo jak się nie podporządkowujesz, to już cię nie ma. Póki co, z tego co mi wiadomo, od Trumpa nikt nie zginął, chociaż, zaraz do tego dojdę, zaraz powiem chociaż. Póki co nikt nie zginął, ale są ludzie, którzy są zwalniani, teraz jego przeciwnicy będą wszczęte dochodzenia, żeby ich po prostu jakby zamykać. Więc to jeszcze nie dochodzi do, oczywiście do takich jak w Rosji, to jest dopiero początek tej rusyfikacji. Natomiast już to, już to, już to widać. Widać, kto jest za, a kto jest przeciw i co się dzieje z tymi, którzy są przeciw i jak się stawiają. Natomiast jeśli chodzi o jedno zabójstwo za czasów Trumpa, co nie wiem, dla, znaczy wiem dlaczego to jest samoobrona. Republikanie o tym głośno nie mówią, bo to jest samoobrona. Natomiast Epstein zginął w więzieniu, czyli Epstein, ten najpopularniejszy, bogaty miliarder, właściciel wyspy, pedofil, który dziewczynki po prostu na lewo i prawo tam e, handlował nawet tymi dziećmi i zwoził innych bogaczy na swoją wyspę i między innymi też Clintona i między innymi też Trumpa. Ale Epstein złapany za kadencji Trumpa, Trump się dobrze wypowiada wciąż o Epsteinie wtedy, Epstein nagle ginie od samobójstwa w więzieniu i nagle wszystkie te kamery, które śledziły, co się dzieje przed celą, w celi, obok celi, wszystko nagle przepadło, nagrania, tak? I teraz prokurator generalna Pam Bondi, która jest totalnie działa tak, jak jej będzie kazał Donald Trump, bo wszyscy ludzie teraz w tej administracji Trumpa zostali tam postawieni na swoje stanowiska, nie dlatego, że mają odpowiednią wiedzę, doświadczenie, że są godni zaufania, ale dlatego, że wszyscy są marionetkami i wszyscy powiedzą tak, jak im Trump zagra i zrobią to, co będzie chciał. To był błąd Trumpa w pierwszej kadencji, w drugiej kadencji już tego błędu nie popełnił. Zatrudnia najbardziej e, niestabilnych, najbardziej mm, niedoświadczonych ludzi, którzy no, no nie mają prawa być na takich stanowiskach. W każdym razie prokurator generalna Stanów Zjednoczonych Pam Bondi powiedziała, że teraz jak my jesteśmy u władzy, że Biden nie udostępnił tych wszystkich plików, tych wszystkich dokumentów, które mówią o tym, co się stało dokładnie z Epsteinem, że my to pokażemy wam. I co się okazuje? Zatrudnili właśnie tych wszystkich influencerów, zaprosili ich do Białego Domu, żeby pokazać im i się okazuje, że wszystko jest tam zamalowane, wszystkie nazwiska, nic, nic praktycznie żadnych nowych informacji tam nie ma. I nagle dziwnym trafem oryginał dokumentu zaginął z biurka prokurator generalnej Pam Bondi i nie ma żadnych kopii, więc już nigdy się pewnie nie dowiemy, co tam się tak naprawdę wydarzyło. Także to mi się wydaje, że to jest pierwszy taki przykład jakby zleconego zabójstwa, ale to wiadomo, to jest tylko takie moje gdybanie. To jest opinią. Właśnie to też jest ważne, po co też założyłam ten kanał polityczny, bo zanika poczucie, co jest opinią, a co jest faktem. Czyli na przykład to, że ludzie umierają w Rosji zrzucani z balkonów za to, że się sprzeciwiają Putinowi albo zostają otruci. Próbował też Aleksieja Nawalnego otruć, ale w końcu się nie udało, więc go zamordowali. W każdym razie to, że ludzie tam giną, bo się sprzeciwiają Putinowi, jest faktem. To, że Epstein zginął, bo zatrudnił Trump kogoś, żeby go sprzątnąć, to jest już tylko i wyłącznie na przykład moja opinia, tak? Także trzeba też rozróżniać te fakty od opinii. To, że influencerzy byli opłacani przez Rosję, jest faktem. To, że Politycy amerykańscy używają takiego samego słownictwa jak Rosjanie, to też jest faktem. Kolejny fakt, który przypomina mi o Rosji w Stanach Zjednoczonych, który zaczyna mi przypominać Rosję tutaj, to oligarchowie. Oligarchowie zaczęli się dużo wcześniej, przed Trumpem. I to jest problem, który się pogłębiał i to zanikanie właśnie tej klasy średniej, tej, tej pracowniczej, już to American Dream po prostu umiera. Już to, już, już nie jest tak łatwo dorobić się tutaj, zrobić karierę. Bardzo dużo ludzi, powiedziałabym nawet, że więcej niż połowa społeczeństwa żyje tak naprawdę od, od czeku do czeku, od wypłaty do wypłaty, ponieważ te płace nie poszły wystarczająco szybko w górę w porównaniu z cenami wszystkiego po prostu wokół. I tak jak, nie wiem, szefostwo sobie podwyższyło gaże i kiedyś to było na przykład dwadzieścia do jednego, że szef zarabiał dwadzieścia razy tyle, ile pracownik na najniższym stanowisku w jego firmie. Teraz jest to kilkaset razy, jak nie, jak nie parę tysięcy razy więcej niż ta osoba zarabiająca najmniej, tak? I to też są długie lata, niestety, republikańskich rządów. Natomiast demokraci też są temu winni oczywiście. Dopóki pieniądze są w polityce, dopóty wszyscy ci politycy będą kupieni. Oprócz tam paru z nich, którzy są e, totalnie jakby odjechani w wizji całego społeczeństwa. Natomiast mi się to podoba, że biorą pieniądze tylko od e, ludzi prywatnych i nie biorą tych pieniędzy od, od dużych po prostu korporacji, jak na przykład Alexandria Ocasio-Cortez. Ona z tego słynie właśnie, że bierze pieniądze tylko od ludzi, a nie od korporacji. Ale to yy, mówię, że jest za bardzo pojechana, nigdy po prostu nie wygrałaby nic tutaj, yy, bo się Ameryka na to nie zgodzi, ta czerwona, ta republikańska. Yy, natomiast do czego zmierzam? Yy, korporacje rządzą w Ameryce, tak? To jest korpoland i jako że mają kupionych polityków, to mogą pisać tak prawa, żeby sobie je podporządkować, żeby otrzymywać to, co chcą otrzymywać, żeby wykorzystywać jak najbardziej ten system, jak tylko się da. I dla przykładu jednym z beneficjentów największych takich benefitów SNAP, czyli um, tych benefitów y, żywieniowych, czyli że zarabiasz tak mało, że musi ci rząd pomagać, żeby mieć w ogóle na jedzenie. To beneficjenci SNAP w dużej mierze Pracują na przykład dla Walmartu, dla Amazonu, dla dużych po prostu korporacji, które mają kupę kasy, ale trzymają ją dla siebie. I ta władza też oligarchów um, była widoczna bardzo na inauguracji Trumpa, gdzie po prostu w pierwszych rzędach stali najbogatsi, trójka chyba najbogatszych ludzi na świecie tam była. Najbogatsi po prostu ludzie. Więc w tym momencie prawa nie są pisane tak, jak w Konstytucja pisze. Um, of people, by people and for the people. Czyli już nie jest, te prawa nie są już pisane przez ludzi, e, dla ludzi, tylko przez oligarchów, dla oligarchów, dla miliarderów, dla osób, które wykorzystują ten kapitalizm, podczas gdy no, Ameryka pod ich stopami umiera, tak jak to miałam w tym drugim po prostu filmiku na moim kanale. Dalej, z czym jeszcze kojarzy mi się w tym momencie Ameryka z Rosją, to ta taka fascynacja Trumpa tą militaryzacją. I w ogóle sam fakt, że też jak mm, dyktatorzy, jak, jak Putin, jak inni dyktatorzy, również on jest bully. Czyli bully, czyli taka osoba, która znęca się nad innymi. Chociażby można, nie wiem, zobaczyć, jak traktuje Panamę, Kanadę, Meksyk, Grenlandię, prawda? On jest takim bullym. To nie jest człowiek, który dąży do pokoju, to jest człowiek, który kreuje, nie wiem, czy do tego dąży, ale kreuje nienawiść do innego człowieka, czy to imigrant, czy transwestyta, czy gej. Kreuje chaos. On musi być tym silnym liderem, musi się pokazywać. A tak de facto, jakby jak ktoś o nim coś złego powie, powiedzmy Bruce Springsteen coś o nim złego powiedział, na co Trump wielką wiadomość na swoich social mediach wypisał, kończąc, że, że żeby sobie Springsteen uważał, jak wróci do kraju, co z nim będzie, bo, bo Springsteen powiedział to na koncercie poza Ameryką. Jakby zagroził Springsteenowi, uważaj, jak tutaj wracasz. Um, to jest właśnie ta jego fascynacja takimi oso- osobami, jakimi jest Putin, czyli ten lider, do którego my musimy się dostosować. To nie jest osoba wy- wybrana dla nas, żeby coś robiła dla nas. To jest osoba, która wypełnia swoje własne kieszenie kosztem swojego społeczeństwa, robiąc to w imię oligarchów, którzy stoją za nim, w imię miliarderów, którzy stoją za nim i wspierają go we wszystkim, co robi, bo wiedzą, że dzięki temu wciąż mogą nie spać, nie spaść z tego piedestału, wciąż mogą utrzymywać te swoje zarobki.
Bardzo skorumpowany jest ten rząd. Bardzo jest ten rząd skorumpowany. Właśnie najgorsze jest to, że nic złego o tej Rosji tak naprawdę nie mówi i tak jak miał zakończyć tą wojnę z Ukrainą Trump w dwadzieścia cztery godziny, tak ani mru-mru. Niby jakieś zawieszenie broni, po czym Rosja jednak spuszcza bomby. Więc e, śmieją się tak naprawdę Rosjanie trochę w twarzy. Dla nich to jest genialna sytuacja, że Trump został prezydentem. To jest tak niesamowite pokazywanie, jak ta, ta, ta demokracja nie działa, że to jednak ten system rosyjski powinien, system totalitarny powinien funkcjonować na świecie, powinien być ten jeden mocny lider. I, i, i jest to właśnie bardzo przykre, bo nie z tego jakby słynęła Ameryka. I teraz jest ciężko takim ludziom jak ja um, rozpoznać ten kraj. Bo co? Do kiedy będę mogła tutaj mówić o tych rzeczach, o których teraz oglądacie ten odcinek? W którym momencie ktoś zapuka, żeby, żeby mnie deportować albo co gorsza zabrać bez due process, czyli bez dnia w sądzie, zabrać mnie do Salwadoru, do więzienia, z którego mało kto wychodzi i ludzie tam umierają. Więc um, przykro się na to bardzo patrzy. Przykro się patrzy na taką Amerykę, która już nie przypomina tej Ameryki, z którą się wychowaliśmy. Są departamenty, na których zawisła na przykład wielka podobizna Donalda Trumpa. Jest sam fakt, że gabinet owalny w Białym Domu teraz pozmieniał, wrzucił tam elementy złota, takiego po prostu chamskiego kiczu w Białym Domu. To też mi właśnie przypomina jakby bardziej Rosję, tak? Przypomina mi też Rosję to, że ludzie idą za tym liderem, słuchają tego lidera ślepo, widząc, że rosną ceny ich podstawowych na przykład produktów w sklepach, podczas gdy to, co obiecał, to było to, że już od pierwszego dnia, jak tylko zostanie prezydentem, to te wszystkie ceny zmaleją. I tak się nie dzieje. Tak się w ogóle nie dzieje, dzieje się w drugą stronę. Do tego tutaj ludzie potracili po piętnaście do dwudziestu procent ze swoich e, emerytur, jak spadł, jak spadły te wszystkie akcje. Teraz już na, na szczęście jest to odrobione, ale odrobione jest to tylko dlatego, że Trump zawiesił cła, które sam nałożył. To tak jakby trochę podpalacz podpalił ci dom, po czym przyszedłby z gaśnicą, żebyś mogła uratować to, co jeszcze zostało i u-, u-, uważałby się za bohatera, bo przyszedł z tą gaśnicą, ale stary, to ty podłożyłeś ten ogień. <laughs> Jakby ten dom by się normalnie rozwijał, nie byłby teraz spalony, gdyby nie to, że ty podstawiłeś ten ogień. A więc ta taka też arogancja i, i to takie, że mi wszystko wolno, że ja wszystko mogę, niesłuchanie sądów, To jest bardzo rosyjskie. Tak jak, tak jak ta dziewczyna się pytała, co jest złego w Rosji, to to są wszystkie te złe rzeczy. Że ludzie, że tak zwykli my, przestajemy mieć jakiekolwiek um, znaczenie, w sensie, że przestajemy mieć jakikolwiek wpływ na to, że to się dzieje poza nami, że ci ludzie mogą robić co chcą, a my się musimy do tego dostosować, bo inaczej albo wypad z kraju, albo śmierć, albo więzienie. I to takie, wiesz, takie proste rzeczy. No po prostu ktoś powiedział, co myśli i za to na przykład może stracić, stracić wolność. Tak? Ech. Dalej. Nie wiem, czy już o tym mówiłam. Chyba wspominałam, że właśnie zapowiedział Trump i prosi Departament Sprawiedliwości, żeby rozpocząć dochodzenia jego mm, paru przeciwników. Społeczeństwo wydaje się też takie, zaczyna być zastraszone. Też zaczynają, dużo jest tych protestów teraz, co, co dwa, co trzy weekendy jest w weekend duży protest w całym kraju. I widać tą energię ludzi, że, że powoli, powoli zaczyna do nich docierać, co się dzieje. Tak samo hashtag MAGA Regrets pojawił się i dużo ludzi postuje z tym hashtagiem, co oznacza, że osoby głosują, głosujące na Trumpa, za, które zagłosowały na niego, teraz tego żałują. Więc jest szansa, że po prostu ludzie sami zobaczą, jak zmienia się ich życie, jak to nie jest ta sama Ameryka, która chociażby była pół roku temu. Jak zabierane są im prawa, zabierane jest ubezpieczenie zdrowotne, zabierane są, nie wiem, lunche w szkołach, zabierana jest pomoc psychologiczna, zabierane są usługi dla weteranów. I to wszystko, co nazywali socjalizmem, co wszystko, co nazywają komuną, to są rzeczy, które daje im państwo za ich podatki. A teraz wciąż będą płacić te podatki, ale będą dostawać coraz mniej. Ich życie się nie polepszy. Dlatego właśnie myślę, że Ameryka zamienia się w Rosję. Bo widzę, że jesteśmy na równi pochyłej, gdzie znaczenie i warunki życia jednostki będą coraz gorsze i coraz mniejsze. Mniejsze znaczenie, gorsze warunki. To jest w tym momencie y, walka najsilniejszych jakby jednostek. Te najsilniejsze jednostki przetrwają albo się po prostu wyprowadzą. Natomiast jak wszystko będzie zmierzać w tym samym kierunku, w którym zmierza do tej pory, jeśli będzie dalej postępować te, ta prorosyjska polityka Stanów Zjednoczonych, jeśli Ameryka będzie szła w tą samą stronę, w którą idzie teraz, to niestety, ale faktycznie wrócę do domu, do Europy, z kraju, który bardziej będzie przypominał Rosję niż Amerykę, do której wyjechałam. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jak lubicie słuchać mnie, jak gadam o amerykańskiej polityce i o mojej perspektywie osoby liberalnej, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będę gadać, dopóki mi wolno. Na razie, hej.